Get ready for the next battle.
Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Świerszczu, a przed wami kolejny odcinek z serii treningowej. Przeciwnik ten sam co ostatnio, zostało mu ostatnio 8 sukkubów, tym razem mam nadzieję, że nie zostanie mu żadna jednostka. Czy będę, uwaga, teraz najważniejsza kwestia, czy będę żałował tego, jeśli przegram, bo zrobiłem średni, znaczy ogólnie rzecz biorąc w demony, średni build? Nie, nie będę, ponieważ satysfakcja z wjechania cyklopem, która prawdopodobnie się wyda, znaczy, które prawdopodobieństwo tego, że jakby cyklop zostanie, że cyklopowi uda się wejść w pierwszej turze, jest olbrzymie, więc mam nadzieję, że po prostu wszystko wyjdzie tak, jakbym chciał, żeby wyszło. Zobaczymy, czy nie ma tutaj jakiegoś lotnego umysłu z szałem na przykład i tutaj się jakieś rzeczy dziwne nie zadzieją. Więc co? Generalnie zróbmy tak w razie czego. Tak, to jest dobry pomysł. Ci są przyspieszeni przez niego i w razie czego wchodzimy na pełnej. No, to jazda chyba. 11, 7, 4. Przeciwnik ma podstawową obronę, a wiem to po prostu. Ależ mam, ale słuchajcie, mam obniżoną, ale jakoś się tak dziwnie ułożyło. Wiecie, co to oznacza? Oto to, co teraz właśnie jeszcze dodatkowo zrobił przeciwnik. Że ja, słuchajcie, będę miał na okrzyku, patrzcie na to, bitewne zawołanie. XD. Przecież on go zamorduje. Patrzcie na to. He? <laughs> O ja pierniczę. Ale jaja. Nie wiedziałem, że tak potrafisz. Czekaj. To weź mu tak przypiakuj. Wow. <laughs> Udało się. Boom. To jest właśnie kwintesencja tego buildu. Macie tyle prędkości, że możecie robić wszystko, no. On powinien tu wchodzić. Ja nie wiem, czemu tego nie zrobił. W sensie, no ma przecież dobre statystyki. Ja wiem, że powinienem się rozstawić. Ale no cóż. Spróbujemy go zamordować. Tada!
Ty na pewno go zamordujesz. 5. Wow. Morduj. Dobra. Nie zostało wiele, ale niestety przejmie mi kontrolę, no. Bo no mało. Dobrze, że jeszcze fartem. Dobrze, że jeszcze fartem nie dostałem pecha, no bo taka prawda, że mogłem. Okej, robimy teraz taki myczek, słuchajcie. Bariera ochronna, żeby tu nie było... Wiecie co, no zrobimy sobie takie 200 IQ trochę. Tylko że ja nie jestem pewny, czy to zadziała, ale on raczej powinien wziąć... Kogo on jest w stanie wziąć na tak wysokim moim hapsie? Kurde, nie chciałbym, żeby mi cyklop tutaj zrobił jakąś taką niechcianą rzecz. Ale... Kogo ty możesz uwieść? No możesz uwieść szamankę. No to szamanka to od razu się wpakuje w niego, nie? Czekaj, 34 sukuby uwiedzie go? Kurde, może go uwieść. Dawajcie, spróbujemy. Może będzie chciał podejść od razu tutaj i wpadnie w to, w pułapeczkę. No początek bitwy mamy niesamowity, ale to już koniec, w sensie, bo prawdopodobnie będzie tutaj... No co ty, no. No ograł mnie, bo jednak weźmie szamankę. Ale... No dobra. Dajesz, byku. Bramowańsko, okej. To będziemy łoić bramy i się stejkować. Co możemy zrobić? Zabić jego, zabić jego. Kontratak jest, kontratak jest. I tak już przyzwał te czarty. To co za różnica. Chowaj się. Okej. Prawie bez kontry, czyli tak jak orkowie powinni robić. Właśnie trzeba wykorzystywać to, że nie ma kontr. Dużo się przyzwało mu. Czyli jest tutaj coś szczęśliwego. No panie, no. Przecież ten diabeł jest teraz kiepski przez to, że to zrobił. To mam rok, kurde, i zamiast rzucić jakiś wam... No, czekaj, no. Co mógł zrobić? No to będzie co? Będzie w mojego ziomka, tak? A, na mało strasznie, czyli tylko jeden ruch stracę, okej. Nie najgorzej, ale dostanę za to całkiem mocno, bo on nadal jest pod wpływem bitewnego. Ała, no zatruł mnie. No to to był dobry ruch, najlepszy, który mógł zrobić. Bitewne zawołanie.
Niszczymy ziomka. Powtórzysz? Wow. Dobra. Tak, zdecydowanie. Tylko się nie chcę stąd ruszać. Wow. No, powiem wam, że satysfakcja murowana z tego buildu. No normalnie. No jeszcze jakby nie to, że go wystraszył, to jeszcze fajniej by to wyglądało. A tak to będzie trochę gorzej, ale nie aż tak źle. Tak. Dobra. Hipnoza nie zadziałała. Rzuci drugą? Pewnie ta. Mały ten spell power na hipnozy, ale sądzę, że jakby teraz rzucił, to gdzieś tutaj by był ten ziomek, nie? No bo już jest tutaj na pasku, obniży mu to ini, ale gotowość bitewna jest dosyć spora. Jednak ruchu nie wykonał, więc on się jakoś tam mocno nie cofnie. A patrz, jednak nie. Kurde, no nawet czasem opłaca się dać waita, czy coś w tym stylu, żeby to miało ręce i nogi, nie? No teraz powinien atakować cyklopa. Ła. Dobra, trochę bliżej podszedł. Zabijaj. Zabijaj. Ale kurde, masakracja. Jednak ustawienie tego cyklopa w tym miejscu było świetne. Myślałem, że już się nie wstrzeliłem, ale jeszcze lepiej byłoby, gdybym w ogóle go tutaj ustawił, nie? Dobra, co my tam zostało mi? Diabeł, okej, no to szczęście mu wchodziło bardzo ładnie. Chodźcie tutaj. Ja wiem, że stracę cyca. Nie chcemy go jeszcze zabijać. Poznęcajmy się trochę. <laughs> Za te 8 sukkubów w ostatniej grze. Bidne. Ciach, ciach. Zabijamy. O nie, przeżył. Ale jak to? Jak to tak? Dobra. Dobra, chyba tyle. Czy nie? Czy jeszcze zabijamy tego? Nie, nie zabijemy go. A, dobra. Kończymy. Nie kończymy? Dawaj, balista. To jest twój czas. Ha! <laughs> Balista to jest naprawdę... Czasem ma wyczucie. Okej, no to jak widzieliście, GG.
Przypomniałem sobie Ork versus reszta świata i wam też polecam, bo seria była naprawdę wyborna pod wieloma względami, szczególnie pod takim, że jednak zagrałem 50 gier na odcinkach orkami i coś tam, coś tam potrafię, a ta taktyka to jest coś najbardziej satysfakcjonującego, co możecie zagrać orkami, jeszcze jak wam siądzie odpowiednie ustawienie tego cyklopa, nie? A teraz w ogóle z tym bonusem, z bitewnym zawołaniem, ja nie wiem, czy mi się tak wcześniej zdarzyło, że jakby miałem herszta za bohaterem, to był chyba jakiś trochę taki zbieg okoliczności, to mi się wydaje, bo rzuciłem mu to bitewne zawołanie, no to jest już wtedy taka przebita w ataku, że jest no coś nie do powstrzymania. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, dzięki za obecność, fajnie, że przychodzicie na odcinki. No, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym, hej!